Widzowie, dziś zrobimy coś, czego jeszcze nigdy na tym kanale nie było. Jak widzicie, teraz mam platynę 3, 23%. A po tym filmie będę mieć diament 1. Tak, pierwszy raz w życiu wbijam diamenta. Diament to, jak wiecie, to już nie jest taka oczywista ranga. To już jest trochę lepsza ranga, więc tak, więc to jest naprawdę osiągnięcie duże, bo to już naprawdę nie tak jak było kiedyś, że złoto 1 to dla mnie był szczyt, że kiedyś miałem złoto 1, że na przykład złoto 1, a jaka to dobra ranga, jak się cieszyłem, że miałem złoto 1, przecież to jest najlepsza ranga świata. Jak się cieszyłem, teraz mam platynę 3, no i po tym filmie będę mieć diament 1, więc oglądam ten film do samego końca i zobacz, jak to wbiłem i zobacz ten film, jak wbiłem diamenta 1, bo to dla mnie jest naprawdę coś wyjątkowego. Jak chcecie więcej rankedów, dajcie znać w komentarzach, a jak zostawicie pod tym filmem 10 łapek w górę, to do końca tego sezonu wbiję elitę, tak, elita, a w następnym sezonie jak zostawicie 15 łapek w górę, to w następnym sezonie wbijamy czempiona. A więc jeśli chcecie więcej rankedów i gry, jakie w rangę wbijam, to dajcie znać. A my przejdźmy już do filmu. Widzowie, nasza pierwsza gra. No i lecimy na miejscówkę, no i mamy typów, tylko musimy zachować spokój, bo tutaj leci trochę typów, ale trzeba zachować trochę spokoju. Czy tam jest typek na dole?
Tak, ma broń.
Ja nie mam broni. Mam broń pompę. On gdzieś tutaj, on kampi gdzieś w tym domku, myślę. A ty jesteś blisko mnie? Jesteś...
To jest.
Trzy typa, jest on mnie na górze, chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. O, gdzieś słyszałem potkę picie. Chyba. Gdzieś słyszałem picie potki.
Chodź.
Tutaj...
Masz maca?
Nie.
Szybko chodź, chodź do mnie.
Gdzieś słyszałem picie potki.
Cześć, chodź, chodź na górę teraz.
A ja nie mam karabinu. O, tam się biją.
30?
6?
60?
6 dostał. Ja nie mam...
30 30 white, 30 white.
Ej, strzela do mnie. Nie mam karabinu, Jan!
40? Krak, ej, oni są dwaj slow. Ej, masz ammo do AR-ki, czy nie masz?
Nie mam AR-ki.
Ale nie masz ammo.
No też nie mam. Jak nie mam, to chyba nie mam.
Roletujemy do tamtego domku, dawaj.
Czekaj.
Taktycznie.
Proszę, daj mi amunicję do arki.
A mi daj AR-kę. Biją się.
Nie, nie ma, nie ma. Nie ma, chodź, idziemy dalej.
O, dobra.
Tam płyniemy wodą, tam.
Czekaj. A się biją.
No nie, trudno, dawaj.
No dobra, masz rację.
Ratujemy na tamtą miejscówkę, tutaj lutu nie ma już.
Lecimy. Widzowie, jesteśmy rybakami. Jestem rybak Mateusz, to jest rybak Jan.
Ale to idziemy stąd.
No i...
Nie chce mi się w to wierzyć, że nic nam nie dropi.
A, na, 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 na. Trzy znaki zapytania. Co to jest? A to coś jak.
Ale możemy teraz tutaj zaczekać.
Rozumiem. Dobra, widzowie, robimy pętliczek, pętliczek, czerwony, stoliczek.
Mogę slurpa? Dzięki.
No. No i zrobiliśmy najszybciej. Widzowie, 28.
50? Krak! 53 white.
Leży.
Nice, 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 nice.
Dobiję. Dobij tam.
Chodź. I debil.
No. Ej, strzały! Dwójka, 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 dwójka.
To ja ci mam.
Czekaj, ja jestem w krzaku. No myśl na ciebie, widzę cię.
Tak, idę.
Tak podchodzę tym. Z drugiej strony. Są tu, w tym boksie. Mogę ich sprayować.
Podjeżdżam jeden. Tu.
Czekaj, ja jestem... Jak będę cię... Jestem na dole.
30 na jeden. 6 sprayuje mnie.
Stuwa! Jeden ma stuwa! Jeden ma stuwa biało.
30.
Jeden ma biało totalnie.
Ej, z drugiej strony mnie jeszcze typy sprayują jak coś.
Jeden dostał stuwa. Leczy się.
Krak, krak tutaj.
Dostałem to.
No to.
To upośledzone coś jak. Tutaj się ktoś bije, czy...
Ej, mi się wydaje, że powinniśmy stąd iść.
Czekaj, ja cię... Wejdź do mojego boksa, ci dam rybkę jedną i uciekamy.
Znaczy, może. Ej, oni mają egzotyka. O.
Trzymaj.
Chodź. A chodź, chodź bardziej do środka, chodź do mnie.
No nie da się, ja mam ten balon, to się nie da. No ten balon głupi miałem. Chodź, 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 chodź.
Zabili cię?
Chodź, chodź, chodź.
A zabili cię?
Ta, bo ten balon miał, nie mogłem ten.
A to nie mogę już. Jak cię zabili. Przecież oni tam są.
Nie, no ten balon kupił pośledzony. Problemy, widzowie, problemy są.
Do zona dojść, tak?
50. No, lecimy na dół. No nie, zostałem.
O Boże.
34? Reloaduj.
Zginął. Zginął! Ty też umierasz!
No nie, a ja nie mogłem. Nie, to 4.
A ja przynajmniej lider.
Ty, czekaj, bo mi się Fortnite zbugował i nie mogę z Windowsa kliknąć. Dobra, czekaj.
19% za tą grę. Widzowie, tu jest typ. O, kolejna gra. Idziemy na tą wyspę. Gdzie jest nawet boss. O, to super. Trafiliśmy. Ale tam był typ. Nie wiem, jak czy widzieliście. Czy jak będzie wychodzić? Nie, tam. Tam, nieważne, ale jest druga gra. Teraz poszłem sam, bo kolega już poszedł skończyć, a my próbujemy jeszcze trochę ranki podnieść i szukam typa. Tamtego bym dał radę, po prostu tam siedzi, nie zauważyłem go. Dobra. Idzie typ. 30. No, z dwóch stron do mnie biją. Serio, to nie ma sensu. Krusty, zostaw mnie. Okej. Patrz, patrz, ten Krusty idzie tam. A tam się biją jeszcze. Zabiję go. 20. No i tam ci się zabili. A, bo tu zonik jest. Trzeba do strefy popłynąć. No tak. Widzowie, typ.
Kurna. No nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. Ale każdemu się nie da wyjść. Dobra. No taka plus 27%, no jest okej. Widzowie, wiecie o tym, że mi się znowu ping popsuł.
Dam radę.
Jeszcze dwie gry temu, pamiętacie? Bo widzę jakby co, wy tak widzicie w sekundę, ale jest kilka dni, dzień jest chyba pomiędzy tym różnicą, między tym filmem a
Lecę na ten domek.
tymi grami, co widzieliście przed chwilą, a tymi grami, co teraz są. Jest różnica jeden dzień i nagle dzisiaj i wczoraj jeszcze mieliśmy tak fajnie, a dzisiaj to już no fajności nie ma.
Dobra.
No nie ma fajności, no. Nie ma jak grać. Ale postaramy się i tak wbić diamenta, bo lagi nam nie przeszkadzają. Przecież ja pamiętam pół roku chyba kiedyś grałem na lagach.
Tam typ jest bez broni, stary. Chodź, chodź, chodź.
Pamiętam, że kiedyś pół roku grałem na lagach.
Chodź.
Gdzie jest ty? Ej, typ u nas, typ przy nas.
To, luz, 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 luz. Ja ciebie. Typ jakiś leci od tyłu. Tam. Chowaj na niego.
On się boi nas.
21? To. Czekaj, chodź, splasza użyję.
Czekaj. Gdzie on jest? On wszedł chyba do domu, on do domu wszedł chyba.
Gdzie on jest? On w domku jest, to chodź. Powracam, wracam, wracam.
Widzowie, wiecie o tym, że mi się znowu ping popsuł.
Dam radę.
Jeszcze dwie gry temu, pamiętacie? Bo widzę jakby co, wy tak widzicie w sekundę, ale jest kilka dni, dzień jest chyba pomiędzy tym różnicą, między tym filmem a
Lecę na ten domek.
tymi grami, co widzieliście przed chwilą, a tymi grami, co teraz są. Jest różnica jeden dzień i nagle dzisiaj i wczoraj jeszcze mieliśmy tak fajnie, a dzisiaj to już no fajności nie ma.
Dobra.
No nie ma fajności, no. Nie ma jak grać. Ale postaramy się i tak wbić diamenta, bo lagi nam nie przeszkadzają. Przecież ja pamiętam pół roku chyba kiedyś grałem na lagach.
Tam typ jest bez broni, stary. Chodź, chodź, chodź.
Pamiętam, że kiedyś pół roku grałem na lagach.
Chodź.
Gdzie jest ty? Ej, typ u nas, typ przy nas.
To, luz, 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 luz. Ja ciebie. Typ jakiś leci od tyłu. Tam. Chowaj na niego.
On się boi nas.
21? To. Czekaj, chodź, splasza użyję.
Czekaj.
Gdzie on jest? On wszedł chyba do domu, on do domu wszedł chyba.
Gdzie on jest? On w domku jest, to chodź. Powracam, wracam, wracam.
Widzowie, nowy rekord! 500 pingu był przez chwilę. 500 pingu. Nowy rekord, 500 pingu. Zobaczymy, kto więcej, <laughs> kto da.
To jest taki ze mnie debil.
Kiedy będzie więcej? Tam jest, tam tu, poszedł, poszedł, poszedł.
Nie, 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 zostaw go, zostaw go, zostaw go. No i będę lecieć.
Gdzie on jest?
Zabiję ich w powietrze. Patrz tam. 20.
Ja nic nie trafiłem, nie. O, 350 pingu, co to jest za ping?
Patrz na drugiego.
Patrzcie, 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 patrzcie. Czekaj. Tam jest dwójka, ja tak sobie stam.
No nie, nie obijaj ich, pacanie.
Nie. Widzowie, widzowie, widzowie. Patrz, no i tak jest, no tam są dwójka, nie wie o nas. Patrz, patrz, patrz tu.
No jeden odrzut.
Patrz, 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 jestem w krzaku.
O co to jest? Co to jest?
<laughs> Nas nie wiedzą. Jestem w krzaku. Widzą cię.
Krak. Ja biję tego.
Czekaj.
30 white.
Ja jestem w krzaku.
Dostałem 200. Nie wytrzymam. 200 dostałem.
Ile bije strefa? Po dwa obrażenia. Będą szli po mnie teraz. Ale rank w dół to bym jeszcze...
Ale nie ma rangi w dół, to jest najlepsze. Z tyłu się wystrzelałem, nie stąd chyba. Dobrze, tak jest, Mati. Dobrze. Wyczekuj, wyczekuj na tamtego. Oni mają obaj tacticale. Ty jesteś najlepszy z tactical. Dobij go. Dobij go, dobij go.
Gdzie on
Daś, no, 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 zabuduj się.
ma? On.
Masz kosę i siurpa. Siurpa.
Siurpo.
Bierz siurpa. I weź tam pompę może. A? Spamuj go, spamuj go, spamuj go.
Czekaj, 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 damy, czekaj, muszę się skupić, muszę się skupić. Ja z tactical.
Wypij siurpa i się z nim bij. Wypij siurpa.
Czekaj, nie, czekaj, nie, jeszcze nie czas.
Ej, zniszcz krzak, zniszcz krzak.
Co ja niszczę?
Teraz go zlokalizuj. On jest z przodu, on jest z przodu. W tym boksie przed tobą chyba.
Tam, tam, tam. Ile bije on? Po dwa obrażenia.
Mati, taktika! Taktika w łapę.
Nie!
Nie. Dobra.
<laughs> Ile rangi? Rangi, rangi.
Ja od niego 200 dostałem po prostu.
Przynajmniej zrobiliśmy killa przynajmniej. O.
Dobra.
Widzowie, jak wszystko dobrze pójdzie, to zostanie nam ostatnia gra i będzie wymarzony diament, ale to musi być dobra gra.
Ja tu lecę.
Dwójka, dwójka jest.
U? Cześć, zaskoczenie, zaskoczenie.
Nie wiem, czy mnie widziałem.
Pod schodami się schowaj, jak myślę.
Zauważył mnie. Stuwa, leży jeden.
Giniesz?
Ale drugi, ale ma biało, dostał 50 chyba.
Dobra, idę.
Nie, nie wiem. Dobra, ten się zabił. Dobra.
90?
Dawaj, dawaj, zabijesz go. On jest słabszy. On jest słaby.
To? Lecę.
On jest słaby. Dobra, podnieś mnie.
Czekaj. Nie
Daliśmy radę, ale goat. Idą, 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 tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Nie? Dobra.
I co? O, biją, biją. Tam jest typ, na tam.
Nie.
Dostał 20.
Czy po co?
Czekaj, czekaj. Ej. Tam przechodzą.
Chodź, chodź, chodź do przodu.
Chodź do przodu. Do krzaka, do krzaka.
Do przodu.
Do krzaka trzeba.
O, na górze, na górze jestem. 20?
Tu, tu, tu jest. Dwójka tu. 32. Tutaj dwójka. Każdy dostał z nich po 30.
50 krak, 50 krak.
Każdy z nich dostał po 30.
27 krak. A i tam do środka weszli.
Czekaj, bo mi zacina się gra. Gdzie są? Wszyscy tam są? Cała dwójka.
Co to jest? Tak, tutaj ten typ jest.
A jeden typ. Jeden typ został ze mną. To ja go przypilnuję.
Chodź, chodź.
Ty tam jesteś? Żyjesz? Żyjesz?
No to tak, jeszcze żyje, jeszcze żyje.
Mnie typ presuje. Drudzy.
70?
Czekaj, się gdzieś przy kampie. Jakaś.
To jest dead, dead.
Tu trójka na mnie jest!
Zrobiłem.
Ja się pomóż.
O, idę, idę już.
To trzy osoby są. To jest jedno duo, jeden, jeden. To są trzy osoby.
57 typek. Co tutaj, tutaj. Pieczek.
Były trzy osoby.
Według mnie powinniśmy zrotować, chodź. Idziemy do zony.
Typ do mnie podchodzi. Dwójkę mam przy sobie.
60?
Dwójkę mam przy sobie.
Bok. W boksie mam dwóch.
Dostał 51.
Tak? Dead?
Zaskoczyłem ich. 1,50 dostał. Nie wiedzą, gdzie jestem chyba.
Nie, dostałem, zbagowałem się. Zabiłem jednego jak coś.
Nie, tutaj na dole są, tutaj na dole. Nie wiedzą o mnie, nie wiedzą o mnie.
O, to się on grozi jak kurwa.
Jeden dostał 50. Oni tutaj są, tutaj, tu, tu. Spokojnie, czekaj.
To? 100, 100 na 1, kurde, ginę, ginę, ginę.
Prawie 30, 60, 60, 60. 60 są.
Spray day, spray day, spray day.
To jest 1000 osób. 30, 30, 30. Gdzie na mnie? Wracam do krzaka, czekaj. Przeładuję broń. Jest 1000 osób. Są 3 osoby. Muszę przeładować. Jak tam u ciebie sytuacja? U mnie nie taka dobra.
Na razie na luźno. Tak w zonie siedzimy.
Nie, i mnie znaleźli. Strzelają do mnie. Strzelają do mnie.
Nie, bo ukryj się gdzieś.
Nie, nie mamy zony. Krzak jest poza zoną.
Bo oni będą chcieli się ruszyć przecież stąd.
Widzowie, mamy top 4.
A ty masz kosę, masz kosę.
Mamy.
Po prostu wyjeżdżasz kosą, stary.
Ta.
Nie, nie musisz nawet edytować, po prostu od razu kosą.
Nie, zedytować trzeba. Już tu. Ile bije zon? Było 10 od razu.
No widzisz? Typy na górze, teraz.
O kurwa.
O, ma 12 killi.
Dobra, ale co wbiliśmy? Czy wbiliśmy to? Czekaj, czekaj, czekaj. Czy jest? Czy jest? Czy jest? Jest! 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 Tak, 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 tak! Jej, mamy diamenta!
Ja mam 70.
Jest diamencik jeden, jest diamencik jeden. A, U, A, la, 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 la. Jest diamencik jeden, jest diamencik jeden. O, O, A, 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 A. A, udało się, widzowie, ale goat! Widzowie, wbiliśmy tą diament 1. Wy pewnie macie na co dzień elita, ale to wiecie, to już nie jest platyna, to już jest wyżej niż platyna, to nie jest złoto. Muszę powiedzieć, że jesteśmy już za połową, połowa to była tak platynka 3 naszej drogi do najwyższej rangi diament, no. Cieszyłem się z platyny, z diamenta też, bo zaczynałem jako noob, a idzie mi coraz lepiej i coraz wyższą rangę. Wiem, jeśli chcecie, żebyśmy spróbowali do końca sezonu wbić platynę, bo jeszcze zostało tak gdzieś, no, z dwa tygodnie, no z 2 tygodnie gdzieś jeszcze do końca sezonu zostało, więc jeśli chcecie, żebyśmy spróbowali, to spróbujmy, ale jeśli zostawicie pod tym filmem 10 łapek w górę, to W następnym filmie, w nowym sezonie, nowym rozdziale wbiję czempiona, więc tak, widzowie, dziękuję wam za to, że wy oglądacie, że spędzacie ten czas, że nie, na przykład nie ma tu żadnej ciekawości, że wbijamy sobie diamentka, no i za to, że chcecie zobaczyć, jak to wbiłem, być częścią tego, no to też jest bardzo fajne. I na 500 subskrypcji na Spotify będziecie mogli usłyszeć moje piosenki. Może wiecie, przecież ja mam przecież na 500 subskrypcji pobiorę Spotify. Nie, tak nie działa, na 500 subskrypcji po prostu no zrobimy tak, że na Spotify będzie moje piosenki, że na przykład wchodzicie na telefonie na Spotify i macie swoje ulubione piosenki i tam będzie jestem sam, będziecie mogli na przykład nie z YouTube'ka czy coś takiego, tylko na przykład jestem sam, no później moim zdaniem to będzie lepsze, nie wiem, niż YouTube, bo na przykład YouTube może są prywatne takie playlisty, gdzie tylko w kółko <laughs> oglądać to, ale no może was to nie interesuje, bo taki Spotify to takie, ale no mnie by to interesowało, że sobie puszczę na Spotify takie muzyczki, no. No to już w ogóle nie jest takie coś, no już to już jakby klasa wyżej jest, więc no, masz te same piosenki na YouTube i możesz sobie ustawić tak, żeby leciało to w zapętleniu, ale no wiecie, no już jak to wygląda na Spotify, to jakby jesteś już jakim pro, że masz na Spotify już są takie no pro rzeczy, no nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale mam nadzieję, że wiecie i widzimy się to w kolejnym odcinku. Wbicie te 500 subskrypcji, no to będzie naprawdę, to będzie już naprawdę, naprawdę, a wiem, że was stać, wiem, że na przykład macie kolegów, którzy jeszcze nie subskrybują, określacie, no tylko no nawet na 50. koncie kogoś zasubskrybować, więc przynajmniej każdy z was jedną osobę bierze i subskrybuje, no to jest tylko 20, nie, to jest 40 osób. Każdy 40 osób stąd, czyli ten film jak będzie mieć 40 wyświetleń, to każdy z was jakąkolwiek osobę bierze i musi zasubskrybować. To może być babcia, dziadek, wszystko. No, a ja już nie gadam. Jeśli chcecie więcej rankedów, dajcie znać w komentarzach. Jak zostawicie 10 łapek w górę, to wbijam na następnym sezonie czempiona i Unreala, bo taki będzie cel. Ja już nie przedłużam, już nie gadam i widzimy się to już w kolejnym odcinku. Pa!